Takie pasiaczki, Waldek, po ile masz takie pasiaczki?
Po 2,5, po 3 dychy różnie.
Po 2,5, 3 dyszki różnie, karpiaczki, tak?
Ile kto da?
Ile kto da?
Tak.
A ten deresz to co mamy tutaj?
A ja to co? A ja nie wiem, to taki wczoraj przyszedł tam.
Ten dereszek przyszedł? O, dobrze.
Nie, nie, deresz to samica, bo hotel to jakiś tam chuj.
Deresz. A, to też czaposz, to jest dobry gołąb. To jest czaposz rasowy, musisz zacenić ze 3 dychy, 2 dychy.
Tak? Aha, no to dziękuję.
Czaposz. No.
Samica to jest.
Czaposzka, samica, tak Waldek mówi 2 dychy, a to tutaj ta dereszka.
Też samica, dereszka, 4 dychy.
Dereszka 4 dyszki, pasiaki tak do 3 dyszek. Witam na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Radomiu. Dzisiaj bardzo duży rynek, naprawdę masakra, bardzo duży rynek. Te pocztowe mamy, w jakiej cenie mamy te pocztowe?
Różnie, od 20 do 30, do 40.
Od 20 do 40 zł. Czy mamy z kartami? Coś?
Słucham?
Z kartami są, dzień dobry.
Tak, tak, dzień dobry.
Z kartami, z kartami, tu kolega ma z kartami. Od 20 do 40 zł. Ceny podlegają w Radomiu do negocjacji. Jakie ceny te winerki mamy? Proszę się przyjrzeć.
150 zł.
150 zł za sztukę chyba ładnie. Takie winerki mamy po 150 zł za sztukę. Proszę zobaczyć, jakie mają główki. Tak? Proszę zobaczyć, jak wyglądają. Po 150 zł. Są jakieś parki, czy nie?
Nie, bo to są wszystkie młode.
Wszystkie młode z zeszłego roku po 150 zł za sztukę. Dzisiaj mamy rynek, masakra, bardzo duży rynek, bardzo duży targ w Radomiu. Proszę bardzo, jak się ładnie ustawiły. Momencik, momencik.
Ciepły.
Po 150 zł są z zeszłego roku ceny wywoławcze. Samczyka. A tutaj właśnie to jest inaczej Żydek u nas. Inaczej Żydek to mówią w warszawskich stronach. Taki się u nas to się mówi szlamik, po bocianie pojasnych. Co on kosztuje samczyk?
Nie wiem co to.
Nie wiadomo co to jest. A tu mamy tak po ile tutaj te jasne, serek. W jakiej cenie te jaśniaki?
Po dwie dychy po 15.
Po dwie dychy, po 15 targować Budapeszty mamy miedziane. Tutaj ten żółty po ile?
Trzy dychy za parę.
3 dyszki za parkę.
Żółty stron jest parę.
Tam mamy wyszwanczyk, siwy wyszwanczyk jest?
Samczyk.
I on kosztuje?
20 zł.
Pasiaczki w jakiej cenie mamy?
Żałobniki.
O, żałobniki, bo nie widzę, no za tym to nie widać. Żałobniki po ile?
Cztery dychy za parę.
4 dychy za parę. Koroniate Budapeszty to są w parze?
Samiec, samica.
Samiec i samiczka nie są w parze. To jest koroniate, to jest samiczka chyba. I te koroniate żółte po ile?
60 zł.
60 zł oboje, czyli za dwoje, samiec, samca i samice 60 zł. A tutaj mamy czajeczka. Co to jest?
Dwa samce.
Dwa samczyki, po ile?
Po trzy dychy.
O, teraz drugiego zobaczę, po 30 zł. Zapraszamy do Radomia. Ten krymeczek, to co to jest ten krymeczek?
Samiec.
On kosztuje?
Stów.
Stówkę. A ten tranzul, taki widzę, samiczka ładna, widzę na takiej przyciągniętej głowie trochę.
Samica.
I ta samiczka co ona kosztuje?
60 zł.
Teraz tak, ten motylek, można powiedzieć, że motylek też taki ma, nie ma dziur, ten widym, co on kosztuje?
Trzy dychy.
3 dychy. A Budapeścik?
Samica, trzy dychy.
3 dyszki.
Tu kolegi Edka mogę powiedzieć, nagrywamy. Edek tutaj ta kasztanka żółta, to samica?
Samiczka.
I co ona kosztuje? Dwie półdyszki to samiczka. Tu mamy karpiaki perłowe. Karpiaczka perłowa, co ona kosztuje?
Po trzy dychy.
Po trzy dychy wszystko tak, tutaj widzę.
Po trzy dyszki.
Ale po trzy dyszki, ale ta masłowa to chyba kosztuje więcej, Edek, nie?
Która?
O ta cztery dyszki.
No, cztery dyszki.
Tu po trzy dyszki. Ty kolegi Edka nagrywam po trzy dyszki jaśniak. Edek, masz może więcej też do sprzedania takich jasnych. Ile by było tych jasnych?
No 100 sztuk.
100 sztuk jest do sprzedania kolegi Edka jasnych po 30 zł. Ja do kolegi Edka mam namiar, także tutaj udostępnię tylko apel do hodowców. Piszemy mi w której minucie, bo ja nie będę wiedział, o co chodzi i nie mam czasu przyglądać filmu. Także do kolegi Edka mamy namiar. Po trzy dychy takie jaśniaczki gonione, pędzone jest 100 sztuk. Tu mamy takie nyweczek. Fajny jest tutaj widymek i Budapeścik. Cierpliwości. Tutaj winerki mamy. Te winerki po ile? Jaka cena?
200 zł sztuk.
200 zł sztuczka. Proszę zobaczyć, one są takie oprawione, smolne. Momencik, momencik. 200 zł za sztukę. A te karpiaki przedłużane takie, po ile? Też białe są. Proszę zobaczyć szyjki. Po ile?
Do zapłacenia po stówce.
Po zapłacenia po stówce. Tu też mamy takie nyweczki płowe i te nyweczki w jakiej cenie mamy?
200 zł.
Po 200 zł za sztukę. To są wszystko z zeszłego roku gołębie. Proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. Ojej. Te nyweczki po 200 zł za sztukę to są z zeszłego roku takie gołębie. Karpiaki też. Zapraszamy tu do Radomia. Tu gołębie pana Wojtka nagrywamy. Pan Wojtek czyta komentarze pod filmem. Takie mamy masłowe, perłowe. No są gorsze, lepsze, te takie lepsze po 4 dyszki, te takie to nie wiem tutaj. Są, widzicie, o ta pasiaczka masłowa, tutaj wszystkie takie perłowe. Fajne gołębie, tylko są lekko przedłużone. Cena wyjściowa tak około 4 dyszek. Cześć. Takie pasiaczki, karpiaczki. Też chyba po 40 zł. Tu są takie perłowe właśnie po 4 dyszki, ale nie ma właściciela. Tu mamy, widzę, koroniaty wyszwanczyk, koroniaty widzę żałobny. I koroniate też te wyszwanczyki, ale nie wiem po ile takie jasne są pasiaczki przedłużone. Takie gołębie się ładnie dosyć prezentują. Nie wiem jaka cena, co po ile. Białe to są po ile?
Po dwie dyszki.
Tam też chce kupić białe pocztowe, to proszę jeszcze poczytać komentarze. Budapeszty po ile mam tutaj? Ten Budapeszcik, dyszeczkę.
Dyszeczkę.
Tamten nyweczek.
Dwie dyszeczki.
Tiplerki żółte, czekaj, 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 czekaj. Te tiplerki. Po ile te żółte tiplerki?
Dwie dyszki, stówka.
Dwie dyszki sztuczka.
Andrzej, ty nowiec jest w samochodzie.
Takie pasiaczki, takie jaśniaczki. Po ile, w jakiej cenie mamy tutaj? Żałobnik widzę ten. Po ile tu za sztukę?
Poszedł gdzieś.
Poszedł właściciel. Po 3 dychy, tak? Tu kolega Gienek mówi, że po 3 dyszki. Koroniate widzę masłowe, te pasiaki. Ale widzę, że perłowy to jest tak samo biały, fajny, po 30 zł.
Dzisiaj mówię, bardzo duży targ. O, naprawdę jest masakra, bardzo duży targ. Nie wiem, czy się uda. Tylko Gienka nagrywamy, takie mówię czarne, to są turczyny, inaczej maściuchy. Mówimy to, może być Gienek dwa określenia na to?
Może, no.
Może być. To są samczyki czy samiczki?
Samce obydwa.
Samce, to także mam do Gienka namian te samczyki, a to jasne, w jakiej cenie Gienek mamy, to jasne?
Po stówce.
Jasne po stówce, to są samce i samiczki, nie? Pasiak widzę, że ci jeden został.
Wszystkie, jedna samica jest tylko.
Jedna samica, czyli samczyki, tak? Tutaj do Gienka mamy namiar, o te maściuszki i o te jasne. Kurde, przyłożyć się, bo to... Andrzej, mam takie jaśniaczki. Proszę zobaczyć, jak się prezentują. W jakiej cenie te jaśniaczki tutaj?
Po 5 dyszek do 8.
Po 50, samczyki czy samiczki?
Dwie samice na białym i samiec na ciemnym.
Po 50 zł. Zapraszamy do Radomia. Czekaj, czekaj. Kurde, nie poszło. Czekaj, czekaj. Dobra, zamknij sobie. A tutaj od 6, od 3, o ile?
3 do 5 samców. Od 30 do
Od 30 do 50, także tu już cena już jest inna. Chyba już wyżej kosztują.
Dwóch samców jest 100 do 150.
Tak. Od 100 do 150. Kolega czyta komentarze pod filmem, bo też takie różne gołębie potrzebuję. Tylko apel do hodowcy piszemy w której minucie. Tu mam po ile?
Jest trzech samców od 100 do 200.
To są już wyższa półka, od stówki do 200. Czekaj, czekaj, tego jednego jeszcze, tak. Czy opierdantus miałem od chłopaków. Po ile te jaśniaczki tutaj pana Marka?
Po 2,5 dyszki.
Po 2,5 dyszki.
Tu koroniaty ja też tam 2,5 dyszki.
Te też 2,5 dyszki.
Tak.
No mam takie pasiaczki. W jakiej cenie te pasiaczki? Nie wiadomo.
Różne.
A tak po ile mniej więcej?
Ile kto da? 50 zł.
Ile to da? Dobra. Tutaj te jaśniaczki, ty po ile?
A 80 zł, 70, stówkę zależy.
80 stówkę. Wszystko zależy jak leży, jak się człowiek targuje, bo to jest targ po to, żeby się targować.
Tak jest, tak jest, tak jest. Żeby kupiec był zadowolony.
Podstawa scenić. <laughs> Tak jest, wszyscy żeby się byli zadowoleni. Mniej więcej od 5 do 7 duszy kolega mówi. Pozdrowienia dla hodowców ze Słupska. Radom pozdrawia Słupsk.
Chyba Jasią nagonił, bo...
Tu takie jaśniaczki mamy białe, też po ile, w jakiej cenie?
No różnie.
Od do?
No, <laughs> zależy który. No, i dwie dechy i stówę i...
Zależy które. No dobra. Dwie dychy i stówy, proszę, bo taka jest rozbieżność, takie są ceny gołębi trochę na wiosnę. Od 20 do stówki, bo też są i krótkie, jasne, też kosztuje 100 zł. Także ceny są...
Tu żałobniczek na przykład ten kosztuje 100 zł.
Właśnie. No. Ten żałobniczek to jest samczyk?
Samczyk z grochowy.
I co ten żałobnik kosztuje?
Stówkę.
Stówkę.
Ale o ten groszek, o ten tutaj, ten tutaj wylocie.
A, tamte. Że dzisiaj ceny są niektóre właśnie, wszystko zależy od gołębia, od wyglądu, od sylwetki. Będzie za 20 zł gołąb tej samej rasy, a będzie i za stówę. To zależy. Tu mam takie pasiaczki perłowe. Widzę serek, tu pasiaczek perłowy, wylocik.
Ale nie wiem, czyje to są gołębie. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi, nasze hobby i naszą pasję. Tu mam takie winerki koroniate. Kosmate łapciate, są nyweczki też. Ale nie ma właściciela. Tu też mamy ciemne właśnie koroniate. Czajka widzę saksońska. Jasne takie przedłużone, widzę wyśwance. To jest wyśwanczyk kosmaty, łapciaty. Ale też nie ma właściciela. Tu mamy deresze. Są też krakuski, widzę siwe. Budapeszty koroniate. Żółte, żółte są to. Ale też nie ma właściciela. Koledzy z rana to latają, kupują. Te też fajny deresz. Także jest dzisiaj bardzo duży rynek, no już nie pamiętam kiedy, tak jak w marcu. Jak to mówią, w marcu jak w garcu i gołębi jest tyle dzisiaj masakra. Tu pana Sylwka nagrywamy. Panie Sylwko, po ile te wywrotki? Te żółte?
To samiczka jest stówka.
Stówkę, a te wywrotki, te siwe, 150 zł para.
150 para.
Pana Sylwka nagrywamy. Tu mamy motylki warszawskie czarne. To jest
250, a nywki 200.
nywki 200. I też w parze są te nyweczki.
Tak.
No powinny iść te nyweczki. Widzę, że ładne są.
No jak nie chcesz stówy, to jak powinny iść, kurwa?
Krótkie dziób. No a 200 zł za stówę to wiesz, że to jest za mało, ja wiem.
A no to ja mu płacił.
<laughs> Motylki też są fajne. Sobie dobrze, przesuwam się tutaj dalej, przepraszam. Te czerwone widzimy w jakiej cenie?
150.
150. Też są parki parzyste.
Nie, czarne są w parze, a to jest dwie samice i samczyk.
Aha. Samczyk. Pana Sylwka nagrywamy. A te czarne w parze ile kosztują?
Jest 150.
150. Też wywrotki, tak.
Tak.
I te wywroteczki, te czarne to są samczyki czy samiczki?
Obydwa samce, czerwona samica.
Tak. I po ile tak są?
Stówie.
Po stówie. A bocianek?
5 dych.
Pana Sylwka nagrywamy. Pan Sylwek czyta komentarze, później piszemy w której minucie. Takie, proszę bardzo, takie winerki. Pana Sylwka nagrywamy cały czas gołębie. I jak cenowo tutaj, panie Sylwku? Ile?
150.
150 zł cena wyjściowa. 150 zł. Mamy sroczki na krótki dziobak, to jest parka parzysta.
Para.
Para, i one kosztują trochę kasy, nie?
500 zł.
500 zł, no powiedziałem trochę kasy, no. Nie pomyliłem się dużo, ale proszę zobaczyć, dlatego 500 zł, bo są na krótki dziobak. Parka parzysta, a te ciemne
180.
180 też są z łapciami, z kosmami, 180 zł. I tu mamy te żółte, to mamy wywrotki. A i w parze są te wywrotki żółte.
Para parzysta.
Para parzysta. I co one kosztują?
500 zł.
500 zł.
A te turczyny masiuchy, inaczej dobrze mówię? Te czerwone właśnie, 300 zł. Przyjdę później z tamtej strony jeszcze. Mamy widymki czarne. Jest jakaś parka tutaj.
No, dwie samice i samiec.
A, dwie samice i samiec. I po ile są te widymy?
Po 150.
Po 150 zł. A tu mamy bociany śląskie. Ile ta parka tych śląskich? 350 zł. Kolega poda imię i namiar. Proszę podać imię.
Marek.
Pan Marek, namiar do siebie.
609 543 967.
Yep. Tu nagrywamy gołębie pana Marka. Czytamy dobrze, oglądamy film i piszemy w komentarzach. Pan Marek podał namiar do siebie. Te widymki też są pana Marka. Namiar do niego był. Tutaj jeszcze raz. Te wywrotki tu żółte, te czerwone masiuszki, turczynki. Też namiar do pana Marka mamy. Tutaj te sroczki na krótkich dzióbkach. Też kolega Marek podawał namiar do siebie. Bo tam ktoś potrzebował bociany śląskie w Jedlińsku. To już kolega tutaj podał namiar. I tutaj te ciemne. Także koledzy podają namiar, tylko trzeba dobrze oglądać filmy. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. Momencik, jeszcze panu odpowiem. Moment. Też mam, ale nie ma właściciela tych koroniatych. Momencik, momencik. Trzy samiczki, dwóch samczyków tych żółtych. Gołębie pana Sylwka, tak? Nagrywamy. Pan Sylwek tutaj podawał namiar. Podawał na tamtym właśnie filmie, podawał namiar do siebie. Ale jeszcze raz podać, panie Sylwku. Podejdź bliżej, tutaj, żeby słychać. Pan Sylwek poda namiar, to masiuszkę o tego jeszcze raz, bo to już jest.